Cześć, ja nazywam się Przemek Sibera, a to kanał Afiliacja w Pigułce, w całości poświęcony tematyce zarabiania w internecie. Strona internetowa to według mnie najlepszy sposób na promocję programów afiliacyjnych. Ale oczywiście nie jedyny, o czym wspominałem już nieraz na tym kanale. Online marketerzy wręcz prześcigują się w pomysłach na nowe sposoby promocji pro- programów afiliacyjnych, tak aby zarobić jak najszybciej, jak, z jak najmniejszym nakładem finansowym i z jak najmniejszym nakładem sił. Jedną z takich metod jest PARASITE S E O. Jest to metoda szczególnie popularna wśród młodych online marketerów, tych niedoświadczonych graczy, którzy dopiero zaczynają i którzy, którym, którzy nie myślą długofalowo, tylko po prostu chcą zarobić tu i teraz. Jeśli chcesz więcej dowiedzieć się o tej metodzie, to zapraszam do wysłuchania tego odcinka. Na tym filmie wyjaśnię Ci, co to jest PARASITE S E O, jakie są wady i zalety tej metody, no i jak wykorzystać ją najlepiej, tak aby jak najszybciej, z jak najmniejszym nakładem sił wypozycjonować swoją stronę i zacząć zarabiać pierwsze pieniądze online, na przykład właśnie z afiliacji. A i, no i na koniec jeszcze mały bonus. Przedstawię Ci listę platform, które ja znalazłem sam i które powinny świetnie nadawać się do tej metody, więc myślę, że będzie się działo. Ale tradycyjnie, zanim przejdziemy do konkretów, zaproszę Cię do subskrypcji mojego kanału i kliknięcia dzwoneczka obok, no aby być na bieżąco informowanym, że jakiś na przykład nowy film pojawił się na moim kanale. Dla zasięgów pamiętaj, aby zostawić łapkę w górę, nie wiem, komentarz, no i najważniejsze, przesłać ten film dalej do swoich znajomych, gdzieś na przykład na social mediach, aby dowiedzieli się, że jest taki ktoś jak Przemek Sibera, który uczy za darmo zarabiać pieniądze w internecie i nie jest to wcale jakieś mega trudne. No i nie zapomnij śledzić mnie na social mediach, jeśli tego jeszcze nie robisz. Jestem między innymi na Facebooku, Twitterze, LinkedInie i Instagramie. Tam staram się wrzucać materiały, których nie mogę wrzucać tutaj na YouTube. Także myślę, że warto dołączyć. No to teraz czas na konkrety, ale najpierw intro. No to czym jest PARASITE S E O? Jeśli znasz język angielski, i wiesz, co to znaczy parasites, to może ci się to źle kojarzyć. Jeśli nie wiesz, co to znaczy, to wyjaśnię ci, że po angielsku parasites to po prostu pasożyty. B. Od razu jednak cię uspokoję. Ta metoda, o której będę dzisiaj mówił, czyli PARASITE S E O, nie ma niczego wspólnego z jakimiś tam okropnymi rzeczami. Nie jest to żadna metoda nieetyczna. Jest to po prostu metoda, która może Ci zapewnić wysokie pozycje w Google w bardzo krótkim czasie i z niewielkim nakładem finansowym. Oczywiście pod pewnymi warunkami. Do rzeczy. Na kanale Afiliacja w pigulce już od kilku miesięcy, bo chyba działam od września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Staram Ci się wbić do głowy, jak zbudować swoją stronę internetową, jak ją wypozycjonować w Google, tak aby zacząć zarabiać swoje pierwsze pieniądze online i być może w czasie, z czasem po prostu przekształcić to w swoje główne źródło dochodu. Afiliacja to naprawdę bardzo fajny sposób na życie, sposób na zarabianie pieniędzy, ponieważ możesz ją robić w każdym miejscu na ziemi. Możesz siedzieć równie dobrze przed telewizorem, w kapciach, popijać sobie piwko, no i równie dobrze możesz sobie siedzieć gdzieś na przykład w ogródku czy na plaży, na plaży z widokiem na morze. Perspektywa kusząca. A PARASITE S E O jest bardzo podobne do tego, co ja właśnie staram się Ciebie tutaj uczyć na tym kanale, z tym, że wykorzystujemy tutaj moc nie swojej domeny, tylko domeny kogoś innego. Założę się, że słyszałeś już kiedyś o takich serwisach jak Tumblr, czy Blogspot, czy na przykład Wix, czy Weebly, albo Medium, gdzie możesz założyć własnego bloga, publikować własne artykuły i zbierać swoich, swoich czytelników. Dziś nadal to możesz zrobić, nadal możesz publikować tam swoje wpisy, ale jeśli mam być szczery, te domeny po prostu nie mają już takiej mocy jak kiedyś. Zostały po prostu przeorane przez różnej maści online marketerów. Google je zdewaluowało ich wartość i żeby je wypromować w Google, to już jest dużo ciężka, dużo cięższa sprawa niż kiedyś. Dziś musimy szukać alternatyw, ale o tym za chwilę. No to jak już mówiłem, w PARASITE S E O wykorzystujemy autorytet domeny, na której będziemy stawiać swojego bloga i będziemy pisać tam artykuły. Dzięki temu, że taka domena ma swój autorytet w oczach robotów Google, dużo łatwiej ją wypozycjonować właśnie w wyszukiwarkach i dużo więcej można z nią zrobić. Na przykład y, możesz na niej zastosować metody Black Hat, na, dodać jakieś tam tysiące linków nawet niskiej wartości i tak naprawdę nie powinno to wpłynąć negatywnie na, na tak jakby wartość twojego bloga, a wręcz przeciwnie, powinno to pomóc twoje, twoim wpisom, twojemu blogowi po prostu wypozycjonować, wbić się szybciej w top pozycję na Google i zacząć zarabiać pierwsze pieniądze. Ryzyko bana niewielkie, bo tak jak już wspominałem, takie domeny mają po prostu wysoki autorytet i jeśli Google by je zbanowało, no to musiałoby zbanować naprawdę miliony stron i nie wiem, zabić biznes, który zarabia kilka, na pewno kilka milionów dolarów, może, nie wiem, rocznie czy miesięcznie, bo taki portal jak medium kropka com jest to ogromny portal, są tam wkładane e, ogromne pieniądze i Google nie miałoby życia, gdyby zbanowało ich domenę, bo ktoś tam założył bloga na ich stronie i, i, i spamuje linkami. Fajne jest to, że właśnie w tym Parasite S E O, dzięki temu autorytetowi, tak naprawdę wypozycjonowanie strony nie kosztuje wiele. Samą domenę samego bloga masz za darmo. Jedynie co, na co musisz wydać pieniądze, no to na przykład artykuł, pod warunkiem, że nie piszesz ich sam. Albo właśnie te linki, o których już wspominałem. Oczywiście to też da się zrobić za darmo, ale to kosztuje dużo czasu i dużo pracy. To tyle z tych największych zalet Parasite S E O. Teraz przejdźmy do wady. Tej najważniejszej wady. Bo taka, taką niestety jest fakt, że musisz pamiętać, że wrzucasz artykuł bloga, swoją pracę na czyjąś domenę i nie jesteś właścicielem tej domeny i w każdej chwili z dnia na dzień możesz się obudzić i może się okazać, że twoja strona na przykład została zbanowana, skasowana przez właściciela domeny, ponieważ doszedł on do wniosku, że łamiesz jakiś tam punkt regulaminu. No oczywiście, możesz się odwoływać, ale zazwyczaj nie usłyszysz w ogóle odpowiedzi i wszystko to, na co pracowałeś na przykład przez ileś tam miesięcy, po prostu pójdzie na marne i będziesz musiał wszystko zaczynać od nowa. Jeśli ta perspektywa cię nie przeraża, no to czas zastanowić się, co można promować za pomocą właśnie Parasite S E O. Tutaj pr- prawdziwa dowolność. Oczywiście warto na początku sprawdzić regulamin danej platformy, żeby potem właśnie, żeby zminimalizować szanse na to, że dostaniesz bana. Nie da się ukryć, że Parasite S E O jest szczególnie popularny wśród dzieciaków, które chcą zarobić szybki pieniądz i promują między innymi jakieś tam y, haki do gier, dostępy do Netflixa, dostępy do PlayStation Plus.
czy jakieś tam skiny do Fortnite'a. Oczywiście twierdzą, że to wszystko jest za darmo i tu żerują na naiwności użytkowników, którzy chcą dostać coś za darmo, bo taki użytkownik, żeby dostać dostęp, żeby dostać dostęp do tego, co tam jest promowane, musi na przykład wypełnić jakąś ankietę, czy podać swój numer telefonu, albo zainstalować jakąś aplikację, a potem okazuje się, że tak naprawdę to wszystko jest ściema i że nie dostanie nic za darmo i odchodzi z kwitkiem, a taki właściciel strony się cieszy, bo za każdą taką instalację, za każdy wypełniony formularz dostaje jakiś tam pieniążek. Wiem, jak to działa, bo sam to testowałem wielokrotnie, <laughs> zarobiłem na tym kilka tysięcy dolarów, ale to było bardzo dawno temu. I po prostu znudziło mnie to, bo jest to praca na okrągło praktycznie. No i też ciężko, ciężko potem z tym żyć, jak kogoś oszukujesz. O, powiedzmy tak. Nie, od razu mówię, że nie robiłem nigdy tych es em esów za trzydzieści złotych, co potem ktoś tam był zapisany do jakiejś subskrypcji, bo tutaj mnie po prostu sumienie nie pozwoliło, a wiem, że na tym się dało zarobić kiedyś dobre pieniądze, teraz to już jest zablokowane. Już chyba w Polsce w ogóle tego nie można robić. Żadne sieci afiliacyjne i C P A tego nie oferują, więc dobrze, że to minęło i można promować coś bardziej etycznego, o, tak powiem. No to oferty C P A, czyli te właśnie content lockery są najbardziej popularne w Parasite S E O, no ale do Parasite S E O możesz wykorzystać również, do promocji w Parasite S E O możesz wykorzystać również programy afiliacyjne. I właśnie o tych programach, o tym chciałbym tu dzisiaj z Tobą pomówić. Co jest najważniejsze, to fakt, że jeśli już będziesz wybierał niszę, to musisz się skupić na takich niszach, które są mało popularne, nie są oblegane przez tych największych wyjadaczy S E O, bo tak jak już mówiłem, chcesz zrobić coś tanio, chcesz zrobić coś szybko, no to też nie będziesz zarabiał tak dużych pieniędzy, no ale zarobisz. Pod warunkiem, że właśnie zabierzesz się do tego z głową. No i kiedy już masz taką niszę i masz wybrane słowa kluczowe, no to warto zastanowić się, na jakiej platformie promować swoje publikacje, swoje teksty, swoje filmy. Kiedyś, tak jak już wspominałem wcześniej, Tumblr, Blogspot, Blogspot były bardzo popularne. Tak samo można było wrzucać blogi na WordPress kropka org. To było pod taką subdomeną. Były też Google Sites, które zostały już usunięte i Google już nie daje możliwości publikowania blogów pod swoją domeną.
Dlatego szukamy alternatyw. Na forach internetowych udało mi się znaleźć wiele rekomendacji, takich jak między innymi Weebly, właśnie Medium kropka com, o którym już wspominałem wcześniej, Evernote czy WordPress kropka org, o którym też przed chwilą właściwie powiedziałem. Nie da się ukryć, że niektóre z właśnie z tych proponowanych platform w niektórych niszach działają świetnie. Ja skupiłbym się jednak na dużo mniej znanych platformach, takich, które nie są jeszcze opanowane przez miliony online marketerów i spamerów, bo tam jest jeszcze szansa coś ugrać. No a jak takie platformy wyszukać? Jest kilka sposobów. Tym moim najbardziej ulubionym to po prostu narzędzie Ahrefs. Tam masz wyszukiwarkę słów kluczowych, wbijasz sobie jakieś hasło związane właśnie z, z takimi niszami a la haki, czyli na przykład OnlyFans Hack, czy Fortnite, Free Fortnite Skins i temu podobne. I tam w topach na pewno gwarantuję, że znajdziesz jakieś domeny, jakieś strony, które udostępniają tobie, które dają ci dostęp do stworzenia bloga czy jakichkolwiek innych wpisów, w których możesz umieścić swojego linka i promować, tak jak w tym przypadku akurat się promuje jakieś tam gry, ale ty możesz promować tam właśnie programy afiliacyjne. W przypadku gier wygląda to wszystko naprawdę spamersko. Te artykuły, które są tam wrzucane, to są praktycznie zawsze stworzone przez jakieś tam automaty. No ale jeśli pozycjonują się na takie trudne hasła jak właśnie jakieś tam haki do gier, bo jest to dość trudna nisza, no to dlaczego nie spróbować w afiliacji i na przykład w jakichś tam produktach, choćby nawet suplementach. Być może to zadziała, być może nie. Warto spróbować. No to kiedy już masz taką platformę, udało ci się coś tam wykopać, coś znaleźć, to co dalej? No najlepiej po prostu założyć tam konto, przeczytać sobie regulamin, żeby potem nie było jakichś niejasności i niepotrzebnych banów, zamówić artykuł, zoptymalizować go, wrzucić, opublikować i najlepiej pewnie zostawić na może miesiąc i poczekać, co się stanie. Jeśli nic się nie stanie, no to warto wtedy zamówić sobie jakieś tam linki. Najlepiej jest, jest, taki, jest takie narzędzie do budowania linków G S A. Na przykład możesz zamówić sobie dziesięć tysięcy linków jakichś tam spamerskich w, na stronie fiverr kropka com. To jest taka strona dla freelancerów. Czy nawet na forum Black Hat World, tam są też dostępne serwisy, ludzie, którzy y, robią takie blasty z G S A. I sprawdzić, czy to pomoże. Jeśli to nie pomoże, no to masz albo nie, nie do, nieodpowiednio dobraną niszę, ale zanim już podejmiesz decyzję, już zdecydujesz, że jednak ta platforma się nie nadaje do tej niszy i trzeba zmienić albo platformę, albo niszę, no to warto jeszcze zbudować jeszcze jeden podobną, jeszcze jedną podobną stronę, jeszcze jeden podobny artykuł i spróbować zrobić dokładnie to samo, bo jeśli coś zdarzy się pod rząd dwukrotnie, to już masz wtedy pewność, czy coś działa, czy nie działa, bo jeśli zakończysz swój test na, jed- na jednej próbie, no to być może akurat trafiłeś na, nie wiem, jedna na milion na jakiś, że coś tam się nie udało gdzieś po drodze i po prostu przypadkowo zrezygnujesz z czegoś, co może działać na twoją korzyść i na czym możesz zarabiać fajne pieniądze. Więc tak jak już mówię, warto testować wszystko przynajmniej dwa razy, a jak jest remis, czyli raz zadziała, raz nie zadziała, no to spróbować trzeci raz i wtedy podjąć ostateczną decyzję. Tak się na przykład robi w przypadku y, testowania blogów do prywatnej, y, prywatnej sieci blogów. O. Wtedy się podejmuje decyzję właśnie po dwóch testach, czy zostawiać taki blog w swojej prywatnej sieci, czy usuwać, bo na przykład negatywnie wpływa na wyniki pozycjonowania twojej strony. Aha, no i jest jeszcze jeden sposób, gdzie możesz się upewnić, czy akurat nisza, w której chcesz działać, będzie akurat współpracować z tą platformą, na której chcesz publikować swoje mm, prace. Wystarczy na przykład wejść sobie w, znowu w Ahrefsa. Będę powtarzał o tym, mówił o tym narzędziu bardzo często na tym kanale, ponieważ jest to najlepsze narzędzie do S E O, które ja stosuję. Czyli wrzucasz sobie na przykład taką domenę tej platformy do Ahrefsa, wchodzisz sobie tam w słowa kluczowe, na jaki, na jaki te, ta domena się pozycjonuje. No i tam widzisz mniej więcej, w jakich niszach są najwyższe pozycje i jakie nisze warto atakować. O, jeśli nie ma tam twojej niszy, no to nawet inaczej. Nawet jeśli nie ma tam twojej niszy, to nie oznacza, że, że twoja nisza tam nie będzie działać, bo być może po prostu nikt jeszcze nie próbował w tej niszy pozycjonować się za pośrednictwem tej platformy. Tak czy siak warto przetestować, bo być może trafisz na jakiś złoty graal S E O pozycjonowania. Na koniec ten bonusik, o którym wspominałem, przedstawię Ci listę platform, które sam wykryłem właśnie za pośrednictwem Ahrefsa, które warto wypróbować. Ja nie będę ukrywał, jeszcze ich nie wypróbowałem, bo po prostu nie mam na to czasu. A jeśli Ty chcesz przetestować, to zachęcam.
I mam nadzieję, że jeśli przetestujesz, to potem pochwalisz się swoimi wynikami albo, nie wiem, u mnie w prywatnej wiadomości, albo gdzieś tu w komentarzach na YouTube, czy na Facebooku, czy na innych moich social mediach. No to na tej mojej liście znajdziesz takie platformy jak myget kropka org. To chyba jedna z teraz najbardziej popularnych platform wśród tych, którzy promują właśnie haki do gier. Nie wiem, jakim sposobem ta domena zdobywa taki trafik, ale tam są już miliony, miliony wejść dziennie właśnie, szczególnie w niszach tych takich black hat. Do tego dodałbym jeszcze gumroad kropka com, Quora kropka com, czyli jedna z najbardziej popularnych platform, gdzie możesz zadawać pytania i albo po prostu pomagać rozwiązywać problemy innych. I na koniec smash kropka g g. To tyle z mojej strony, to tyle z tej listy, to tyle o Parasite S E O. Mam nadzieję, że wyjaśniłem Ci tą metodę i być może spróbujesz, spróbujesz ją przetestować i tak jak już wspominałem, fajnie by było, jakbyś się podzielił wynikami swojej pracy. Na koniec tradycyjnie, jeśli tego jeszcze nie robisz, no to zachęcę Cię do subskrypcji mojego kanału i kliknięcia dzwoneczka obok tu, czy tu, nie wiem, zależy na czym to oglądasz, tak abyś był informowany na bieżąco, że nowy film pojawił się na moim kanale. Pamiętaj, aby zostawić łapkę w górę, zadać pytanie w komentarzu, no i przesłać ten film dalej, bo dzięki temu zwiększysz moje, moje zasięgi i więcej ludzi będzie mogło się dowiedzieć, że można zarabiać bardzo fajne pieniądze w internecie i to wcale nie jest jakieś takie trudne. No i nie zapominajmy, social media, Facebook, Twitter, LinkedIn, Instagram, tam operuję, tam staram się dzielić jakimiś materiałami, które po prostu z przyczyn technicznych ciężko mi tutaj wrzucić na YouTube'a. Z mojej strony to wszystko. Trzymaj się gorąco, pozdrawiam Cię. Cześć.